Puls biznesu do słuchania.
Adrianna Lewandowska jest prezesem Instytutu Biznesu Rodzinnego. Firmy rodzinne stanowią więc sedno jej życia zawodowego. A z jaką energią, zaangażowaniem i sympatią o nich opowiada, przekonają się Państwo już za moment. Na początek naszej rozmowy postanowiłem jednak nawiązać wprost do tytułu podcastu. Jak Państwo sądzą, czy Adrianna Lewandowska dostrzega w firmach rodzinnych więcej blasków czy cieni?
Panie redaktorze, ja to chyba w okularach słonecznych musiałabym myśleć i mówić o firmach rodzinnych, bo tych blasków widzę całe mnóstwo. I myślę, że to nie wynika tylko z tego, że widzę je na co dzień, ale te firmy rodzinne, właścicieli, rodziny, z którymi pracuję, oczywiście, że one mają bardzo trudno. Oczywiście, że same rodziny stoją przed ogromnie trudnym wyzwaniem łączenia tego, co jest tym ciepłem, rodzinną harmonią i tak dalej i po prostu wyzwań biznesowych na co dzień. Szalenie trudne to jest. Mówimy o tym jak o zarządzaniu paradoksem. Z jednej strony mamy uczucia, emocje, wszyscy są równi, wszystkich kochamy, nie wyróżniamy tego silniejszego, tego słabszego, po prostu jesteśmy rodziną, a w hierarchii biznesowej no, mamy cele, mamy strukturę organizacyjną, mamy swoje odpowiedzialności, tu można kogoś zwolnić, w rodzinie tego nie zrobisz, więc rzeczywiście są to dwa systemy, które są paradoksalnie inne, co nie zmienia faktu, że ci, którzy potrafią zarządzać firmą rodzinną przez dekady, nie tylko robią wiele dobra na poziomie biznesowym, ale też, jak naprawdę widzimy w wielu różnych przykładach, po prostu sieją taki dobry kapitalizm, odpowiedzialny, społecznie wrażliwy, lokalnie zakorzeniony. No ja widzę sporo blasków, choć wiem, że cienie wewnątrz tych firm również są.
Wspomniała Pani o zarządzaniu. Jeżeli mamy do czynienia z rodziną, firmą rodzinną, która jest jednak bardzo różnym bytem od firmy innego typu, gdzie akcjonariat nie jest ze sobą emocjonalnie związany, to musimy użyć innego rodzaju narzędzi do owego zarządzania. I pojawia się taki termin jak konstytucja rodzinna, która nie dla każdego jest w ogóle jasnym terminem i jasnym bytem. Jakby Pani zechciała powiedzieć, co to jest, skąd się to wzięło i na ile jest rozpowszechnione w Polsce.
No jeżeli mamy takie poczucie, że blaski w firmach rodzinnych są, no to w pewnym momencie właściciele tych firm, widząc również nie tylko swoje owoce, ale też możliwości, potencjał i jakby trochę myślenie w kierunku przyszłości, Mają taką refleksję, że chcieliby, żeby ta firma trwała. Nie tylko przez dekadę, nie tylko przez ich kadencję, ale żeby rzeczywiście była to firma budowana na pokolenia. I gdy przychodzi taki moment, kiedy właściciel tej rodzinnej firmy taką refleksję ma, to myślę, że zaraz za nią przychodzi taka myśl, no dobrze, ale jak to zrobić? Bo to jest wyzwanie nie tylko z poziomu stricte biznesowego, czyli takiego jak ma każda inna firma, która musi być profesjonalna, musi być nowoczesna, musi być uważna, wrażliwa na potrzeby klientów, na świat VUCA dookoła nas <laughs> bardzo zmienny, na pojawiające się czarne łabędzie, o których słyszymy, wiemy, na wszystkie te drgania, które powodują, że firma musi być po prostu dobra i efektywna, to dodatkowo firma rodzinna musi się ułożyć na poziomie ładu rodzinnego. To znaczy musi zabezpieczyć wszystkie te niebezpieczeństwa i potencjalne kryzysy, które jej grożą. A że jest to rzeczywiście bardzo trudne wyzwanie, to pokazują ogólnoświatowe badania, które mówią, że z pierwszego pokolenia do drugiego pokolenia przechodzi wyłącznie trzydzieści procent firm. Z drugiego do trzeciego pokolenia zostaje tylko siedem do osiem procent tych najbardziej zdeterminowanych i tych, które poukładały sobie właśnie mechanizmy ładu rodzinnego.
A jeszcze dodajmy, że przecież my w Polsce jesteśmy w tej chwili na etapie w firmach rodzinnych, przechodzenia z tego pierwszego do drugiego pokolenia, dlatego że wiele tych firm, które się rozrastały, powstały po osiemdziesiątym dziewiątym roku, mają w tej chwili dwadzieścia parę, trzydzieści lat i to jest ten moment przechodzenia do drugiego pokolenia.
Ogromna transformacja gospodarcza w tej chwili. Nie wiem, czy wszyscy zdają sobie sprawę z tego, w jakim momencie jesteśmy, bo to jest naprawdę historyczny moment. Założyciele, ci bardzo zdeterminowani przedsiębiorcy lat dziewięćdziesiątych, przecież jakie to wspaniałe osobowości też, które doprowadziły do tego, że mamy piękną polską, rozwijającą się gospodarkę. No tak, są teraz na etapie myślenia o przyszłości, więc na pewno jesteśmy w ważnym momencie też gospodarczym.
I co z tymi konstytucjami?
No, konstytucja, myślę, że to jest o tyle ciekawy wątek, że jak mówimy sobie, że do drugiego pokolenia przechodzi trzydzieści procent, myśmy zaczęli się zastanawiać, co zwiększa więc prawdopodobieństwo, żeby w tych trzydziestu procentach się znaleźć. Jakie czynniki istotne są z punktu widzenia właśnie tej transformacji. I się okazuje, że to wcale nie są aspekty stricte biznesowe. Większość profesorów, którzy badają firmy rodzinne, mówią, no na biznesie to my się znamy. To, co jest naprawdę trudne, to to jest ten obszar regulowania harmonii, spadkobrania, dziedziczenia, czyli wszystkich tych aspektów, które włączają się jako no, niebezpieczne czynniki, które mogą spowodować zaprzestanie działalności. Więc konstytucja to jest taki proces, któremu poddaje się rodzina, bo te, to trzydzieści procent zwiększa się do osiemdziesięciu dziewięciu procent właśnie w gronie tych przechodzących, właśnie wtedy, kiedy konstytucję mamy zrobioną. Konstytucja dla mnie jest procesem, to jest dokument, ale żeby do tego dokumentu dojść, to rodzina biznesowa musi przejść pewien proces. Proces warsztatów, rozmów, dyskusji, dialogu, uwspólniania takiego punktu, do którego razem chcemy dojść, czyli wspólnej wizji, takiego wspólnego myślenia, wspólnego podejścia. Bardzo precyzyjnie określamy tematy, które mogą być tematami krytycznymi dla trwania rodziny biznesowej w harmonii i te tematy krytyczne ustalamy, czyli na przykład jak wyobrażamy sobie zakresy wartości, na których opieramy nasze działania i jaki poziom ryzyka chcemy podejmować jako rodzina biznesowa. Proszę sobie wyobrazić, że ci, którzy są w firmie, prawdopodobnie inne decyzje podejmują albo chcieliby podejmować, mając taką możliwość, niż członkowie rodziny, udziałowcy, którzy są poza biznesem. Oni czerpią tylko dywidendę i teraz siadając do podziału dywidendy, no inaczej patrzy na dywidendę ktoś, kto w firmie jest i mówi, no nie, no teraz będziemy inwestować jeszcze w halę produkcyjną, teraz kupimy jeszcze tylko te maszyny, albo otworzymy tam jeszcze jeden oddział. No to jest dokładnie ten moment rynkowy, my musimy tę inwestycję podjąć. A brat, który czeka na tą dywidendę już dziesiąty rok z rzędu, w końcu ma taki poziom irytacji, no przecież no ile można, ta firma nic mi nie daje. Więc szereg różnych tematów, o których my wiemy, że to są tematy haczące, trudne. To są takie tematy, które trzeba przepracować, zapisać, jak chcielibyśmy, żeby było, a potem na podstawie tych wytycznych z konstytucji przekazać to przyjaciołom, kolegom, prawnikom, którzy krok po kroku analizują, czy konstytucja ma swoje umocowanie w umowach, w testamentach, w intercyzach.
Można by wnioskować, że skoro my jesteśmy w takim przełomowym momencie, to tych konstytucji w Polsce, konstytucji rodzinnych po prostu robi się w tej chwili no, jak grzybów po deszczu. Czy to prawda?
Nie wiem, ile robią koledzy, koleżanki z innych miejsc zajmujących się. Mogę powiedzieć o naszym instytucie, to prawda. Mało tego, wie pan, panie redaktorze, jak zaczęła się ta pandemia, to też mieliśmy takie poczucie, że te, wszystkie te procesy sukcesyjne tak stanęły. Wojownicy, ci założyciele, o których tak pięknie mówiliśmy, oni wrócili. Nawet jak mieli już taki moment wychodzenia z tych firm, to w wielu przypadkach to był taki naprawdę bardzo odczuwalny powrót tych wojowników, założycieli, którzy mówili, słuchajcie, mówili nawet nie mówiąc, słuchajcie, to jest taki czas, nikt nie wie jak będzie, więc my się zajmiemy, ja się zajmę, ty synu teraz wiesz co, przesuń się na fotelik obok, patrz jak tata wchodzi w zakręty. I to naprawdę, to jest teraz, warunki są absolutnie niespotykane, więc to był taki moment. Natomiast naprawdę się zmieniło pod koniec roku, początkiem tego roku, kiedy to poczuliśmy, że modele biznesowe zostały dopasowane, natomiast w wielu przypadkach po prostu dosięgnęła nas taka fizyczność. Często albo choroba, albo znajomy, przyjaciel, ktoś bliski. Po prostu dotknęła nas fizyczność i W wielu tych przypadkach w tej chwili dokładnie odwrotną mamy sytuację, czyli jest przyspieszenie, jest taka większa samoświadomość. Konstytucji piszę codziennie, spotykając się ktoś od nas z Instytutu. Także ma pan rację, to jest taki czas, że porządkujemy, układamy, rozmawiamy.
Pandemia trochę przyspieszyła ten rozwój jakby świadomości, ale właśnie ta świadomość jest chyba kluczowa do tego, żeby rodziny siadły ze sobą, zastanowiły się nad tym, co z nimi i ich biznesem dalej.
Panie redaktorze, bardzo dziękuję A i za to słowo świadomość i B za naszą rozmowę, bo jak w Brukseli Unia Europejska prosiła nas, żebyśmy sprawdzili, ile tych firm rodzinnych w Polsce jest. Dostaliśmy taki bardzo duży grant badawczy do przeprowadzenia z Urzędem Statystycznym, żeśmy pracowali, żeby rzeczywiście się policzyć, żeby zobaczyć, jaka jest ta rodzinność w Polsce. To no, odpowiedzi na pytanie, czy jesteś firmą rodzinną, udzieliło tylko trzydzieści sześć procent badanych przedsiębiorców. Nadmienię, że prawo do tego, żeby tak o sobie pomyśleć, miało prawie dziewięćdziesiąt procent, więc ta gradacja jest naprawdę ogromna. W związku z tym w Polsce mamy absolutnie najniższą w całej Europie świadomość tego, że a, jesteśmy firmą rodzinną, b, i co z tego wynika. Bo to jest dokładnie to, co Pan mówi. Jeżeli my nie przyjmiemy tej świadomości rodzinności i nie weźmiemy tego jako profesjonalnego wyzwania, a nie nepotycznej jakiejś konstelacji, to trudno mówić o tym, żeby sięgać do profesjonalnych narzędzi, rozwiązań, mechanizmów ładu rodzinnego czy konstytucji.
Po której stronie jest mniej tej świadomości, albo po której jest więcej tego pierwszego pokolenia założycieli czy drugiego pokolenia spadkobierców?
Mogę tak powiedzieć intuicyjnie, co czuję na podstawie pracy i z jedną, i z drugą grupą. Właściciele często mówią, wiesz, ja jestem rodzina, ale ja tak o sobie nie myślę, bo ja przecież jestem profesjonalnie działającą firmą. Więc jest trochę ta konotacja taka, że jak rodziny to nieprofesjonalny w umysłach tych założycieli. Natomiast dzieci patrzą jednak trochę z perspektywy takiej, że wolę iść do korporacji, bo wolę doświadczać innych rzeczy i też patrzą na rodzinność trochę przez pryzmat tego, że nie nauczą się tam tego, czego mogli podoświadczać w zagranicznych dużych korporacjach z rozproszonym akcjonariatem.
Chyba należałoby sobie życzyć, żeby odczarować ten termin firma rodzinna i myśleć o nim w innych kategoriach niż myślimy w tej chwili.
Bardzo bym i sobie, i panu, i nam wszystkim tego życzyła, też dlatego, że jak popatrzymy sobie, jakie firmy trwają mimo kryzysów, jakie firmy naprawdę są dużo bardziej efektywne, i to mówię naprawdę nie na podstawie własnej intuicji, a na podstawie szeregu badań, bo y, mamy takich coraz więcej. Y, badania pokazują wprost, jak jest trudno, jak jest kryzys, jak jest naprawdę sytuacja, gdzie trzeba się zdyscyplinować, zewrzeć szeregi, to firmy rodzinne to robią. A to dla gospodarki oznacza, że jest dużo większa determinacja do tego, żeby trwać. Czasami to słowo trwać jest takie nienaznaczone dynamizmem, taką motywacją, ale Wbrew pozorom ono jest naznaczone pewnym spokojem i pewną ciągłością. Dlatego myślę, że im więcej firm rodzinnych, tym bardziej stabilne gospodarki, a to przecież jest po prostu dobre.
Dziękuję Pani bardzo za rozmowę. Naszym gościem była Pani Adrianna Lewandowska, która jest prezesem Instytutu Biznesu Rodzinnego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panie redaktorze, dziękuję państwu.